Witajcie na kanale politycznym. Jak analizuje Die Welt, drakońskie przepisy Putina, który chce zmusić Rosjan do przelewania krwi na ukraińskim froncie, sprawiły, że armia Kremla przeżywa masową falę dezercji. Z rosyjskiej armii uciekają wszyscy, nawet generałowie. Rosyjscy eksperci uważają, że to, co na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły akt administracyjny, jest w rzeczywistości desperackim posunięciem Kremla. Deputowani zatwierdzili już ustawę, która zmienia zasady poboru do wojska i ma to dla Rosji daleko idące konsekwencje. Do tej pory Rosjanie, którzy obawiali się poboru do armii, trzymali się z dala od adresu zameldowania. Wtedy nie mogło dotrzeć do nich zawiadomienie o poborze. Kreml postanowił zmienić tę procedurę. Deputowani obu izb zatwierdzili już ustawę dotyczącą nowych warunków poboru, a prezydent Władimir Putin musi ją tylko podpisać. Zanim to się stanie, rosyjscy żołnierze mają ostatnią szansę na ucieczkę z kraju. Wezwania do rekrutacji do wojska nie będą już wysyłane jedynie w formie papierowej, lecz także elektronicznie, za pośrednictwem rządowej strony internetowej. Zarejestrowany na platformie jest niemal każdy Rosjanin, który kiedykolwiek miał styczność z biurokracją. Za jej pośrednictwem można złożyć wniosek o paszport, zapłacić podatki lub mandaty. Wszystkie osoby podlegające służbie wojskowej, które dostaną wezwanie, otrzymają zakaz opuszczania Rosji. Jeśli nie stawią się w komisji poborowej w ciągu dwudziestu dni kalendarzowych, zostanie im przekazane ostrzeżenie. Po otrzymaniu pouczenia osoby, które ono dotyczy, zaczną podlegać szeregowi ograniczeń, takich jak zakaz prowadzenia samochodu, zakładania działalności gospodarczej, sprzedaży nieruchomości czy zaciągania kredytów. Ponadto zgodnie z projektem ustawy w Rosji powstanie jednolity rejestr poborowych. Będzie on tworzony na podstawie danych z organów podatkowych, instytucji medycznych i szkół wyższych. Dzięki temu będzie można uzyskać dokładne informacje o tym, gdzie poborowy jest zarejestrowany i faktycznie mieszka, w którym miejscu pracuje, jakie ma wykształcenie i na jakie choroby cierpi. Na podstawie tego rejestru wysyłane będą wezwania do Wojskowego Urzędu Poborowego. Zmiany te dotyczą zatem nie tylko poborowych, ale zaczną obowiązywać również w przypadku powszechnej mobilizacji do wojny z Ukrainą. Choć rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow stwierdził, że w Rosji nie planuje się drugiej fali mobilizacji, są powody, aby sądzić, że już się ona rozpoczęła.
Kreml jest przecież ostrożny w używaniu sformułowań, które mogłyby wywołać panikę wśród Rosjan. Dlatego zamiast słowa wojna używa się zwrotu specjalna operacja wojskowa. Nie mówi się o drugiej fali mobilizacji, lecz o elektronicznym wezwaniu do Wojskowej Komisji Poborowej. I nie ogłasza zamknięcia granic, a zakaz opuszczania Rosji. Aleksiej Tabałow, szef organizacji praw człowieka Szkoła dla Poborowych, wyjaśnia konsekwencje nowego prawa. Wcześniej obywatel miał obowiązek udać się do biura poboru tylko wtedy, gdy osobiście otrzymał wezwanie i podpisał papier. Tabałow powiedział, wojskowe biura rejestracji i rekrutacji w Rosji miały duże problemy z frekwencją. Wielu poborowych trudno było znaleźć. Osób, które przychodziły do biura poborowego, było znacznie mniej niż wysłanych wezwań. Zgodnie z nowym prawem poborowym Rosjanin nie musi już otwierać wezwania osobiście. Wystarczy, że dokument zostanie wysłany pocztą, ponieważ będzie to równoznaczne z otrzymaniem pisma. Tabałow twierdzi, że nie ma znaczenia, czy obywatel miał dostęp do internetu lub konto na stronie Gososlugi. Poborowy musi sam śledzić te informacje, dzwoniąc do odpowiedniego wojskowego biura meldunkowego. Zatem nawet usunięcie konta na portalu nie pomoże uniknąć problemów z biurem poborowym. Władze chcą poprawić jakość kontyngentu poborowego. O ile w przeszłości do armii wstępowali zwykle ludzie bez aspiracji zawodowych, to teraz Ministerstwo Obrony Rosji chce przyciągnąć obywateli o większym potencjale intelektualnym, mówi Tabałow. Decyzja Kremla może być również reakcją na niedobór oficerów. W styczniu minister obrony Rosji Siergiej Szojgu ogłosił plany zwiększenia liczby rosyjskich żołnierzy do półtora miliona w ciągu trzech lat. Prawie połowa z nich ma służyć na podstawie zawartych kontraktów. Z reguły do rosyjskiej armii nie trafiają zawodowcy, lecz ludzie, którzy po prostu nie mogli znaleźć dobrej pracy. Rosyjscy deputowani zaproponowali także w marcu projekt ustawy o podniesieniu maksymalnego wieku służby w armii poborowej z dwudziestu siedmiu do trzydziestu lat. W marcu Putin podpisał dekret o wiosennym poborze, zgodnie z którym od pierwszego kwietnia do piętnastego lipca do służby wojskowej zostanie powołanych sto czterdzieści siedem tysięcy osób. Ponadto resort obrony planuje zwerbować do służby kontraktowej czterysta tysięcy Rosjan. Władimir Oseczkin, szef organizacji praw człowieka Guagunet, pomaga w ucieczce z Rosji rosyjskim żołnierzom, którzy nie chcą brać udziału w wojnie na Ukrainie. Wyjaśnił on, że zanim Putin podpisze ustawę, poborowi mają ostatnią szansę na ucieczkę ze swojego kraju.
Jest jasne, że żelazna kurtyna upada. Kremlowi trudno jest teraz zatrzymać ludzi w kraju. Uciekają wszyscy, od żołnierzy po pułkowników i generałów. Według naszej organizacji około dwustu żołnierzy czeka obecnie na ucieczkę z Rosji. Oficerowie nie są gotowi do kontynuowania wojny, więc władze szukają dla nich zastępców. Z nowych zasad dotyczących wezwania do poboru płynie wniosek, że niewielu Rosjan wciąż wierzy w wojnę z ukraińskimi nazistami i dlatego Kreml musi sięgać po środki przymusu. Oseczkin mówi, według naszych obserwacji w każdej jednostce wojskowej około czterdzieści procent personelu składa rezygnację. Za dezercję grozi im więzienie. Oseczkin powiedział, że ta sytuacja pokazuje, że ludzie, którzy zabijali dla Putina, czują się zdradzeni i sami go zdradzają.